Dzień dobry, tu Patryk Chilewicz.
Cześć wszystkim, madam.
Witamy Was w Vogule Odpowiada.
I odpowiemy dziś na wasze pytania.
<laughs> Sprawa jest prosta. Wy macie pytania dotyczące show biznesu, gwiazd, influencerów, świata, zagwozdki życiowe i różne.
W skrócie. W ogóle maniacy pytają i w ogóle Poland odpowiada.
Wysyłacie te pytania na adres vogulepoland@gmail.com. My te pytania anonimizujemy, w sensie zakrywamy wasze maile tak, że są anonimowe te pytania i na najciekawsze, no nie wiem, czy takie oczywiste, na najciekawsze odpowiadamy w naszym programie.
To chyba oczywiste, nie?
Zaczynamy.
Droga redakcjo, od dłuższego czasu męczy mnie pewne pytanie i chyba jestem na tropie światowego spisku. Czy wszystkie Natalie należą do sekty Natalii, czczącej Boga Światła? Natalia Kukulska zaczęła wszystko, śpiewając „Światło, nosisz je w sobie”.
Nosisz je w sobie.
Według Natalii Nykiel światła tworzą korytarze. Natalia Przybysz od światła dziennego woli światło nocne.
Światła dziennego, wolę światło nocne.
A Natalia Schroeder twierdzi, że tyle będzie nas, ile w nas światła jest. Czy to już nie za wiele, by mógł to być przypadek? Pozdrawiam z deszczowej Irlandii, z nadzieją, że bez światła żadna Natalia z sekty mnie tu nie znajdzie. Sylwester, wysłane z iPada w trybie ciemnym.
Sylwester jest zafascynowanym rokiem, rozumiem.
Tak, zdecydowanie.
Podkreśla, że ta aura odpowiada mu, a to słońce, no pyta, jest ciekawy o to słońce, ale jednak na odległość, lepiej z dystansu.
Tryb ciemny. Mhm. Tak.
No i co myślisz, Grażynka?
No ja przyznam szczerze, Sylwester, że nie zauważyłem wcześniej tej zależności, ale według mnie jest to sekta Natalii, że masz rację.
No ma to sens, coś w tym jest, nie?
Tak. No to nie może być przypadek, że one wszystkie kurwa śpiewają świetle.
No więc myślę, że możemy przyjąć, że tak jest. Tylko nie wiem, co dalej. Czy nie narażamy się na jakieś zagrożenie teraz, mówiąc o tym głośno?
No wiem, wiem. Ale to wszystko Sylwester jak coś.
No.
To nie my.
Hejo! Mam pytanie, czy w związku z tym, że Gabi kasa kasa będziesz za kasę
Kasa, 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 będziesz za kasę ssała.
prowadzi obecnie bar w Podolance w Płocku, gdzie występują notoryczne incydenty kałowe, jest możliwość, że to Gabi macza palce w występowaniu incydentów kałowych na terenie basenu. Czy posiadacie informacje na ten temat, ale nie chcecie ich ujawniać? Bardzo mnie to nurtuje. Buziaczki z Płocka, Marti.
Marty przychodzi do nas tak jak Sylwester z zupełnie nowymi wiadomościami.
Pozdrawiami.
Tak.
No nie do końca, no już Grażynka, już nie udawaj, jakby wiemy o tym, że Gabi tam pracuje, bo już ktoś pisał do nas maila w tej sprawie.
No właśnie ta osoba.
A, tak, no właśnie, no to więc tak, wiedzieliśmy o tym, ponieważ wcześniej nam o tym napisałaś.
Tak.
Co do szczegółów, no nie wiem, no jak myślisz?
No dla mnie to wszystko nabiera teraz sensu i według mnie Gabi no zasługuje teraz na karę co najmniej.
Ale dlaczego kara od razu? Skąd wiesz, że to ona? A może A może ona jest po prostu ofiarą, ona tam chce spokojnie pracować i cały czas jest jakiś problem i cały czas musi zamykać tam swoją, wiesz, strefę przychodu.
No jak Do Podolanki. Czyli ty tak myślisz, a ja myślę, że ona tam...
Nie, ja myślę, że Gabi nie jest taka, ona by po prostu, wiesz,
A jeśli tam jedna z tych dziewczyn pracuje, Ania na przykład, tak, i mają wojnę, no.
że one się mszczą teraz po latach na Gabi, tak? Bo Gabi śpiewała o niej i ona teraz jest taka, aha, no dobra, no to ja po prostu zasam ci miejsce pracy.
Tak.
No to może bardziej. Ja w ogóle moim trochę marzeniem skrytym jest to, aby móc przeprowadzić wywiad z Gabi na temat właśnie Podolanki i tego kryzysu kałowego. Po prostu jaki jest jej punkt widzenia na to.
Mhm.
No ona ma tam blisko, więc widzi wszystko inaczej niż my, nie?
Tak.
Byłoby fajnie.
Drogie pączuszki, mamy dwie ręce, dwie nogi, dwoje oczu, czasami można nawet mieć dwie śledziony podobno, ale plecy? Plecy mamy jeden, więc nie rozumiem tego nazewnictwa. Dlaczego plecy mamy w liczbie mnogiej? Błagam, pomóżcie, albo przestaję wierzyć w moc kryształowej czaszki pani Tamary. Pozdrawiam i kocham wasz każdy look. Agatka, nie spod Konina.
Pozdrawiamy, właśnie nie pozdrowiliśmy nikogo. Pozdrawiamy Sylwester, pozdrawiamy Marti z Płocka i pozdrawiamy Agatka nie spod Konina.
Sorry, ale jesteśmy tuż przed wyjazdem i jest straszne zamieszanie i straszny pośpiech ze wszystkim, ale no nie ma innego wyjścia.
Tak, to prawda. Plecy.
No powinien być plec chyba, co?
Powinien być plec, ale plec to już jest blisko po pierwsze do pleda, po drugie do placu.
No i co w związku z tym?
No można się łatwo pomylić. I pomylić pleca z placem.
No jest wiele innych bardzo, wiesz, mylących się wyrazów w języku polskim, więc myślę, że to akurat nie jest problem. No tu jest jakaś tajemnica większa.
Ja chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Ja swoich plecy na przykład nigdy nie widziałem. Swojego pleca też nie.
Tak. To jest bardzo problematyczne.
Skąd mam wiedzieć, że tam jest tylko jeden plec?
Wiecie co?
Mam zaufać innym? Mam zaufać lusterkom? Naprawdę? A czy wierzymy w takie rzeczy jak lusterka? Jesteśmy o tym przekonani?
Czy to na pewno my, czy ktoś inny? Może w innym wymiarze na przykład, nie zastanawialiście się nad tym kiedyś?
Właśnie. Ja nie jestem przekonany.
Ja w ogóle nie jestem przekonany tak naprawdę, czy my mamy tylko jeden plec.
Tak.
Ale nie, naprawdę, nawet już bez patrzenia, bo jak tak sobie pomyślę, to przez sam środek przechodzi kręgosłupek i czy to nie jest właściwie ta granica pleców?
Tak.
Że jest plec i drugi plec i to są plecy po prostu.
Że jest jeden plec i drugi plec. Prawy plec, lewy plec.
Rozumiecie?
Tak, jak płuca.
Tak jak cycusie, płuca czy coś takiego i po prostu on tak oddziela i tutaj mamy plec, plec, plecy. Mi się wydaje, że to jest możliwe i że tak naprawdę stąd to jest.
Agatka, chyba rozwiązaliśmy teraz twój problem. Nie ma za co.
Cześć Bożenki, z tej strony Adam. Mam dwa pytania, jedno durne i jedno poważne.
Po kolei może, okej?
Tak.
1. Czy istnieją taktoperze?
Nie. <laughs>
Sprawa rozwiązana.
2. Czy fagata sexy c***ka spod Konina ma w domu tarkę do warzyw? Proszę o odpowiedź Adam z Kassel. Wysłano z kota Mrównika.
Pozdrawiamy Adam, pozdrawiamy Kassel, pozdrawiamy Kota Mrównika.
Przez U zwykłe. Skąd to się wzięło?
To jest według mnie...
Masz jakieś podejrzenie, o co chodzi?
Nie, ale według mnie to jest jakiś forma trollingu, albo my czegoś nie wiemy po prostu.
Może tak, no.
Że coś się dzieje z fagatą i tarką do warzyw
O co? Co? Proszę nas uzupełnić, dobra, w tej chwili.
w komentarzach. Proszę nas wyjaśnić.
Ale ja podejrzewam, że pani Fagata nie ma tarki do warzyw.
Też tak myślę.
Ja myślę, że ona jest ponad to.
Ja myślę, że ona gdyby chciała, to by miała wszystkie tarki do warzyw na świecie, ale ona jest ponad to.
Co ona miałaby z tym robić? Trzeć warzywa? Wyobraź sobie jakąś panią spod, sexy spod Konina trącą warzywa?
Fagaty, tak. Nie, totalnie nie.
No chyba to tak nie będzie działać, nie? Myślę, że po pierwsze albo ma od tego ludzi, ona ma ludzi pewnie od tego tylko, żeby jej kupili już utarte coś.
Tak.
Albo w ogóle przygotowane. Pewnie ma jakiś catering, wiecie, o co chodzi.
Pudełkowo ma więcej.
Wszystko ma, przecież oni nie znają nawet produktu, nie wiedzą, jak wygląda jabłko.
Ty.
Więc po co im tarka, jak oni nie wiedzą, co robić z warzywami? Po co? Żeby chyba robić jakieś inne rzeczy, ale nie wiem, jakie inne rzeczy można robić z tarką.
Nie próbujcie lepiej.
Chyba jakieś niebezpieczne to jest jednak, co?
No.
Więc ja bym tak nie robił. Więc przykro mi, ale podejrzewam, że odpowiedź na oba pytania brzmi nie.
Kochane seniorki, od lat dzielnie śledzicie poczynania naszej diwy Edyty Górniak, w związku z czym zwracam się do Was jako do szanownych ekspertek w dziedzinie edytologii. Od kilku dni strasznie nurtują mnie dwie kwestie. Jak wiemy, Edyta jest na ziemi od 4000 lat, a Biblia mówi, że tyle samo ma ziemia. Czy w związku z tym Edyta to Ewa? Edyta temu zaprzecza, bo śpiewa przecież, że to nie ona była Ewą i to nie ona skradła niebo.
To nie ja byłam Ewą.
Drugie miejsce na Eurowizji, ale czy to niewinny się tłumaczy?
No według mnie, ja nie wiem, czy nawet już gdzieś tego nie mówiłem, ale to jest, ona jest Ewą i ona po prostu teraz udaje, że tą Ewą nie jest, ponieważ Edyta udaje cały czas, że ma 12 lat.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, tak.
I to jest moja teoria.
Okej, ale to już jest odpowiedź, bo jakoś tak przerwał.
Jedno pytanie.
A, bo są dwa pytania?
Tak.
Aha, i teraz odpowiemy na jedno pytanie.
Tak, na pierwsze.
No ja tak też podejrzewam, że tak naprawdę to ona może być tą Ewą.
To nie ja skradłam niebo.
Ja myślę, że jakby Edyta już przyzwyczaiła nas do po prostu jakichś chorych akcji na tyle, że ona musi mieć cały czas coś w zanadrzu i moim zdaniem ona już te 30 lat trzyma to, aby po prostu któregoś dnia oświadczyć tak.
Tak, naprawdę.
Jestem Ewą. <laughs> Wiecie, po prostu kiedyś doczekamy tego, że na okładce Życia na gorąco będzie takie wyznanie.
To się wydarzy.
Tak podejrzewam, tak czuję, no bo dlaczego nie, prawda?
Mhm.
Po drugie, w waszym rzetelnym opracowaniu pandemicznego wykładu Edyty zwracacie uwagę, że Edyta w pewnym momencie zaczyna śpiewać bejba, bejba, bejba. Patryk trafnie zauważył, że być może próbuje nam w ten sposób coś przekazać. Czy Edyta już wtedy wiedziała o tym, że Blanka będzie nas reprezentować na Eurowizję? Czy to znaczy, że żyjemy w symulacji? Pomóżcie, Michal z Castello.
Pozdrawiamy Michał i pozdrawiamy Castello.
Zostawiamy.
Numer telefonu, żebyście mi przypomnieli, muszę wam dać jeszcze.
Tak.
No tak, ona wiedziała.
No ona, ja myślę,
Przecież ona jest nie cudotwórcą pewnie, chociaż pewnie też, wizjonerką.
wizjonerką, mistyczką i medium.
Tak.
Ale przede wszystkim aniołem, tak, to jest oczywiste. No ja myślę, że Edyta to po prostu przewidziała, a później to dopełniła, no bo nie możemy zapominać o tym, że to ona była przewodniczącą w jury wtedy, gdy Blanka wygrała, więc ona po prostu dopełniła to, co przewidziała i no i tak to się dzieje.
Tak.
Prosta sprawa. Hejo!
Hejo.
Od kilku dni nurtuje mnie jedna myśl a propos incydentów kałowych w Płocku.
Nie odpuszczą, nie zostawią tego.
Nie. Oni nie potrafią przestać o tym myśleć.
Nie, nie, po prostu to tylko to, tylko kał, nic więcej.
Co jeśli ta osoba jest waszym wielkim fanem i raz mu się wymskło do basenu całkowicie przez przypadek, spacja, przecinek, spacja, a wy o tym wspomnieliście i teraz ta osoba, spacja, przecinek, spacja, chodzi i sra po tych basenach, spacja, przecinek, spacja, żebyście mieli świeży materiał do filmików.
Świeży.
Co jeśli chciałaby już przestać to robić, spacja, przecinek, spacja, ale nie chce was zawieść? Czy bylibyście w stanie wybaczyć mu taką decyzję, czy dalej mógłby być waszym wielkim fanem? Pozdrawiam, Mateusz z Wyszkowa, send from spacja, przecinek, spacja.
Pozdrawiamy Mateusz i pozdrawiamy Wyszkowa.
Tak, pozdrawiamy.
Ja mam taką teorię w związku z tym pytaniem, że to Mateusz sra.
Też tak właśnie trochę poczułem.
Że to jest ten kazus, ten przypadek, że kolega pyta, czy jesteś wolna.
Wyślij zdjęcie, tak?
Tak.
Tak, i szczególnie tutaj warto zauważyć, że Mateusz nakierowuje, że ten osobnik jest płci męskiej, tak?
No właśnie.
Więc to by miało po prostu sens. No ewidentnie o czymś wie więcej niż my. Cóż, z drugiej strony,
Mateusz, przestań srać do basenów.
no właśnie wydaje mi się, że chyba nastąpiła jakaś przerwa wakacyjna, co?
No właśnie nie rozumiem tego, bo w wakacje przecież następują incydenty kałowe.
No nie do końca. No właśnie kiedy ostatnio był incydent kałowy w Płocku? Wydaje mi się, że jakoś w czerwcu.
No.
Więc przed takim rozpoczęciem totalnym wakacji mi się wydaje, że seryjny kałowiec Wel Mateusz, nie wiem, zrobił sobie jakieś wakacje, wyjechał na przykład do Wyszkowa, dlatego teraz jest ta przerwa, ale później może ona się skończyć.
W sumie tak. Tak, bo to jest... Mhm.
Znaczy, to jest oczywista sprawa. Wszystkiemu winny jest w ogóle Poland.
No wiadomo, że tak. Od zawsze na zawsze.
Więc ja nie zamierzam nawet tutaj tego wyjaśnić, tłumaczyć, zaprzeczać, czy coś tam jeszcze. Niech sobie będzie, ale z drugiej strony ja nigdy nikogo nie zachęcałem do srania basenów, ani właściwie gdziekolwiek indziej nawet. Więc uważam, że każdy robi to na swoją odpowiedzialność, a czy później trafi do cokolwiek, no to już jest inna sprawa, ale z drugiej strony no nie ma pewności. Nigdy nie ma pewności, nigdy nie wiadomo, co się wydarzy w danym tygodniu, tak?
To prawda.
I żaden kał nie zapewnia ci po prostu, nie może ci zapewnić w 100% fejmu. Jest to zawsze jakieś takie ryzyko niepewności.
Mhm.
Na ty co myślisz?
Ja powiedziałem już, że Mateusz jest kałowcem.
Czyli właściwie tyle. Sprawa zamknięta.
Tak, tyle. I po prostu mam do niego apel, powtórzę jeszcze raz, przestań s*** do basenów.
Kochane, zadbane seniorki. Patryk nieraz mówił, że od zawsze marzył o tym, aby zostać rozwodnikiem. Rozumiem, że to właśnie w tym celu wzięliście ślub. No ale czas leci, a wy dalej razem po tym ślubie. Ile można? Czy to nie czas na przepowiednie Anny Taroty? Czy nie powinna ona zaglądnąć w swe magiczne karty i raz na zawsze was rozwieść? Chętnie zobaczę odcinek z analizą takiej przepowiedni od największej gwiazdy na niebie i na ziemi. Anna Tarota stawia dla przyjaciół Queen. Pozdrowienia dla was i pani Katarzyny.
Pozdrawiamy was oraz pani Katarzynę.
To jest skomplikowana sprawa, ponieważ całe życie jest skomplikowane, zbyt skomplikowane i przystąpienie do tego procederu, tej uroczystości tyle trwało czasu i było tak skomplikowane, że myślę poważnie zniechęciło nas przed przystąpieniem do rozwodu.
To prawda. Zbyt. <laughs> Opowiadaliśmy zresztą w podcaście. Nie wyobrażam sobie nawet, jakie to muszą być męki.
I no, nie myślę, że to musi być jakieś okropieństwo totalne.
Tak.
Ja na chwilę obecną nie jestem w stanie tego wziąć na siebie. Nie wiem, co pokaże przyszłość. Może przyjdzie taki dzień, że obudzę się i stwierdzę, no dawno moje życie się nie skomplikowało, więc dlaczego nie teraz na przykład i zdecyduję się, ale no myślę, że nie prędko to nastąpi jednak.
<laughs>
No,
No ja też myślę, że nie prędko, a co do Anny Taroty, no to słuchajcie, to wy musicie po prostu odzywać się do twojego imperium, żeby twoje imperium zapytało Annę Tarotę, żeby ona zapytała gwiazd o nas. Po prostu.
swoje imperium.
Tak.
No, więc wiecie.
To nie wiecie, my tutaj nie mamy takiego wpływu.
Nie, my jesteśmy tylko takimi, wiecie, tam dwoma ludkami skądś tam. Witajcie, seniorki.
Witamy.
Od jakiegoś czasu nie daje mi spokoju pewna sprawa. Czy skoro istnieje Raryla Modowicz, To też jest Jajka Meżowska?
Jajka!
Jajka.
Jeśli tak, to czy oznacza to, że Jajka jest córką kurzopków? I przede wszystkim, jakiego majonezu używa? Pozdrawiam, Wiktoria z Łodzi, wysłano z drugiego miejsca na konkursie Eurowizji 30 lat temu.
Pozdrawiamy Wiktorię i pozdrawiamy Łodzi. Jajka Meżowska mi się bardzo podoba, to po pierwsze.
Bardzo fajne.
Po drugie, czy jest dzieckiem kurzopków? No nie wiadomo, Wiktoria, ponieważ nie wiadomo, co było pierwsze, czy była pierwsza jajka, czy byli pierwsi kurzopki, tak? Co jest cały czas nieodgadnione.
Mhm. Chyba to ostatecznie nie zostało wpisane nigdzie, co?
Do Biblii nie.
Do Biblii, więc to cały czas jest sporne.
Nie.
Słuchajcie, możecie pisać w komentarzach,
Co było pierwsze, jajka czy kurzopki?
jakie jest wasze zdanie. Kwestia tego majonezu mnie zafascynowała. To jest akurat coś, co wydaje się możliwe do rozwiązania, choć z drugiej strony ja nie wiem, czy jajka nie jest na nas obrażona.
Tak, właśnie chyba nie przez nas do rozwiązania, bo...
Czy już nie jest kolejnym wrogiem, czy my nie jesteśmy już kolejnym wrogiem na czyjejś liście po tym, jak skrytykowaliśmy jej współpracę i tak, kolaborację.
Tak, tak. Z Malikiem Montano.
No cóż, nie wiem, ciężko powiedzieć tak naprawdę, ale na pewno warto docenić po prostu samą jajkę meżowską.
Tak, ja jestem totalnie za jajką.
Fakt powstania tego
Ona powstała tu i teraz, pamiętajcie o tym.
i brzmi fantastycznie.
Tak, tak, totalnie zajebiście.
Ona tu jest i istnieje dla nas po prostu.
Jajka Meżowska.
Tak.
Witą kochna. Wiem, że nie jesteście prawnikami, ale na pewno jakieś podstawy czy wprowadzenie do prawa na jakichś studiach miałyście, więc kogo mam pytać, jak nie was? No, kogo? Właśnie, więc słuchajcie, zastrzegam, że to pytanie teoretyczne. Otóż, gdyby na swojej storce jakaś celebrytka po nakreśleniu niepokojących objawów, jakie ma jej dziecko, zadała pytanie jechać do szpitala czy nie jechać i większość internautów i internautek byłaby za nie jechać i to dziecko by umarło, to czy można pociągnąć te internautki i internautów, co odpowiedzieli, żeby nie jechać, do odpowiedzialności? Tak na chłopski rozum to by było sprawiedliwe, ale jestem ciekawa, co na to kodeks. Pozdrowionka, papa, Agatka 35L w nawiasie, Warszawa.
Pozdrawiamy Agatkę i pozdrawiamy Warszawę.
Pozdrawiamy, Agatka.
Agatka, mroczne myśli.
Te twoje pomysły, co tam się dzieje w tej twojej głowie, Agatka?
<laughs>
No, jest to ciężka sprawa.
Tak, ale ja uważam, że w regulaminie Instagrama, którego nikt z nas nie czytał, gdy zakładaliśmy konta, jest również taki punkt, że jeśli weźmiesz udział w sądzie, to ona cię zobowiązuje do tego, że Do odpowiedzialności po prostu za swój głos.
Tak.
Także jeśli na przykład celebrytka zada pytanie, a dzisiaj jaki kolor majtusiów, różowe czy czerwone i ludzie zagłosują na różowe, a ona założy czerwone, no to ona wtedy może dostać bana od Instagrama, także zachowała się niezgodnie z regulaminem i też to działa w drugą stronę, czyli jak ludzie głosują i wyrażają swoje opinie, to też mogą zostać pociągnięci do odpowiedzialności. Tak jest moje zdanie.
Patrząc tak totalnie, wiesz, tak nowocześnie, współcześnie, tu i teraz, no to uważam, że tak być powinno.
Mhm.
No bo tutaj ludzie po prostu decydują, tak? To już jest jakiś wpływ dają od siebie a wiemy też, jak to działa w tych czasach, że po prostu te Simsy bez tych głosów nie wiedzą, co robić, tak?
Tak.
No i robią to, co po prostu ludzie chcą.
Dokładnie.
Często bardzo, ale z drugiej strony trochę wiem, jak działają sądy i one właściwie nie działają.
<laughs> To prawda, zwłaszcza w Polsce.
Tak, nasze sprawy sądowe z TVN-em trwają od 5 lat i podejrzewam, że minimum drugie tyle będą trwały jeszcze.
Zapraszamy do naszej książki po szczegóły, link w opisie.
Więc obawiam się, że jeżeli dotarłoby to do sądu i tam ktoś sędziemu czy sędzinie by ktoś po prostu powiedział internet i nie wiem, powiedzmy Instagram czy coś takiego, to oni by byli tacy K?
Oni nie ogarniają takich rzeczy. No.
I myślę, że to byłoby jakieś losowanie albo po prostu w zależności od dnia, humoru, coś w tym stylu.
Wyroku, tak.
Więc nie jestem w stanie absolutnie przewidzieć, jaka byłaby decyzja, ale ostrzegam wszystkich przed po prostu podejmowaniem decyzji. To też są decyzje.
Oczywiście, że tak.
Jeżeli gdzieś zagłosujesz, to jest po prostu twój głos i musisz wziąć za niego odpowiedzialność.
Tak.
Cześć, kochane.
Cześć.
Od dłuższego czasu zastanawia mnie to, czy jeśli Andziaks i Luka się rozstaną, to też będą robić z tego 1 200 000 odcinków na YouTube.
Mhm.
Na przykład pierwsza sprawa rozwodowa i tam Andziaks pokazująca swój outfit do sądu.
Mhm.
Nie wiem jak wy, ale ja bym totalnie oglądała. Pozdrawiam serdecznie. Sara z warszawskiego Wawra. Wysłano z iPhone'a, ale starego, bo ciężkie życie studentki.
Pozdrawiamy Sara i pozdrawiamy warszawskiego Wawra. I moim zdaniem odpowiedź brzmi tak.
Absolutnie, że tak.
Moim zdaniem oni są już tak uzależnieni od tego, żeby dostarczać content, bo nie nazywajmy tego treścią, tylko raczej contentem.
Mhm.
Cokolwiek by się nie wydarzyło, oni by ten content dostarczali. Ja im źle nie życzę i żadnych tragedii im nie trzymam za to kciuki, ale gdyby coś się wydarzyło złego, to myślę, żeby dalej dostarczali content.
Znaczy, wiesz co, tak naprawdę z drugiej strony to też jest, można gdybać.
No, totalnie gdybamy.
Ja jestem absolutnie przekonany, że przyjdzie taki czas, czy to będzie w jakimś stopniu uzasadnione, czy nie, ale będzie jakiś kryzys w związku, ponieważ zawsze trzeba dostarczyć w tym kontencie coś nowego, świeżego.
Mhm. Dane Majewski coś o tym wiedzą.
Tak, w sensie, no wiesz, też nie mamy jakiejś stuprocentowej Pewności, ale jestem pewien, że tak będzie.
Mhm.
Natomiast gdyby to się zaczęło sypać tak realnie, to ja podejrzewam jednak, że oni by unikali tego tematu publicznie, ponieważ jestem przekonany, że jeżeli rzeczywiście to zaczęłoby się sypać, to tam by wychodziły różne brudy, również finansowe, które chcieliby po prostu zachować dla siebie, po to tylko, żeby nie ponieść konsekwencji.
Tak. To prawda.
No tak będzie.
Ja im tego nie życzę.
Nie, że życzę, ale po prostu no tak będzie.
Dziękujemy wam bardzo za nadesłane pytania. Czekamy na wasze kolejne pytania na vogulepoland@gmail.com. A my się tymczasem żegnamy, pozdrawiamy i życzymy wesołych świąt.
Pa! Hejka!
Hejka!
Dziękujemy!
Dziękujemy!
A teraz klikacie dalej w następne wideo.
I dajcie nam suba i tutaj macie taki push the button i robicie to w tym momencie.
Koniec tematu.
Do roboty.